Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na dzisiaj. Zobaczmy, co dla bliźniąt. Słoneczko, jakaś podróż. Podróż u ktoś z dobrymi wiadomościami, jakieś pieniądze, napływ pieniążka, czyli zapłata, napływ pieniążka dla bliźniaka. Emocje, dużo emocji, ale dużo ciepłych emocji. Dużo ciepłych emocji, jakaś awantura, knucie ze strony kogoś z trygonu powietrza, słuchajcie. Jeżeli praca, to nie słuchamy się trygonu powietrza, słuchajcie. Jeżeli emocje, coś ciepłego, coś fajnego, jeżeli uczucie, jeżeli miłość, jeżeli nowe projekty, nowe perspektywy tak naprawdę w życiu, no to trygon wodny bardzo ładnie tutaj do Was się, moi drodzy, uśmiecha. Może być też trygon ziemski, może być koziorożec, koziorożec coś zapoczątkuje fajnego. Ogólnie czekacie na pieniążki, ale i do wiadomości. Ciepłe emocje idą do bliźniaka w tym tygodniu. Macie oczekiwanie na dziewiątkę denarów, czyli tak naprawdę koniec takiego znużenia, czyli bliźniak się w tym tygodniu budzi do życia, czyli wchodzicie w piękną energię, tak jakbyście się budziły się do wiosny, zaczęły tą wiosnę, drogie bliźniaki, dopiero zauważać. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o <clears throat> trygon powietrza, to będą podszepty, jak to zrobić, jak zarobić, ale tak naprawdę wydaje mi się, że nie będziecie tego słuchać. Poza tym coś się Wam znudzi, nie wiem, czy słuchanie, czy zrzędzenie, czy narzekanie, czy to będzie wasze, czy to będzie partnera, czy to będzie w pracy, ale ogólnie spadek jakiejś koniunktury, ogólnie w pracy spadek, tak, i to się Wam znudzi, znajdujecie jakiś sposób, znajdują się ludzie, znajdują się emocje, znajdują się bardzo fajne pomysły, słuchajcie, na siebie, tak, na siebie, na zarabianie, słuchajcie, pieniążka, na dodatkowe zarobienie pieniążka i jest tylko oczekiwanie, spuszczenie czegoś w świat. Jesteście przede wszystkim w tym tygodniu bardzo ładnie, słuchajcie, bardzo ładnie jesteście chronieni, tak bym powiedziała, otuleni ładnie emocjami, samymi kielichami, czyli ogólnie wiele bliźniaków, wiele bliźniąt w tym tygodniu może się zakochać, słuchajcie, może zadbać o siebie, ale to tak zadbać o siebie na zasadzie swoich emocji, tak, tu nie chodzi być może też i o wygląd zewnętrzny, tak, ale najbardziej bym powiedziała, że tutaj chodzi o wnętrze, o budzenie się, o stworzenie czegoś, o pójście w jakimś kierunku, ale w jakimś nowym, świeżym, w coś innego, w coś zupełnie innego bliźniak tak jakby zinwestował. Ale powiem tak, jest też część bliźniaków, która po prostu jest taka introwertyczna i bym powiedziała tak, skoro jesteś taki bliźniaku, to taki na razie sobie pozostań, nic na siłę, jeżeli będziesz wiedział, że masz wyjść, to myślę, że i tak do końca tygodnia coś się u ciebie ruszy, coś u ciebie, drogi bliźniaku, zadziała. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zdrówko, Jeżeli chodzi o zdróweczko, moi drodzy, to mamy tutaj, coś się dzieje ze stopami, tylko i wyłącznie ze stopami, no i jakiś tam łokieć i troszeczkę głowa, tak, ale bym powiedziała, że to bardziej odnośnie ciśnienia, moi drodzy. A poza tym jest taka tęsknota za tym uciekającym czasem, że nie jesteśmy już piękni i młodzi lub że za czymś, co minęło, tak, za czymś, co mogło być, za czymś, że inaczej bym pokierowała, pokierowała. Bardziej tutaj to wychodzi emocjonalnie, czyli u bliźniaka najbardziej niestety tutaj są emocje, ale widzę, że to wszystko bardzo ładnie dochodzi, słuchajcie, do głosu dochodzą tutaj emocje, ale same te pozytywne, czyli budzicie, wychodzicie z jakiegoś marazmu, tak naprawdę z takiego dołka. Macie piękne karty, bo macie taki słoneczko i rycerza kielichów, i królową kielichów, i giermka kielichów, słuchajcie, dziewiątkę denarów, i królową mieczy, i króla kielichów, słuchajcie, i szósteczkę kielichów, czyli takie spięcie, spinanie swoich energii, wychodzenie tak naprawdę z takiego dołka emocjonalnego, bo to tak jakby wszystkie członki waszego ciała mówiły o tym, że ja już muszę się podnieść, no bo przecież ile ja mogę siedzieć tak i się podpierać, jak to się mówi, na ręku, tak? Więc wydaje mi się, a poza tym jest dobra wiadomość, jakaś dobra wiadomość, dobry pomysł przede wszystkim, słuchajcie, dobry pomysł lub jakaś podwyżka, tak, bo może być podwyżka, która mówi o tym, że obudzicie się z takiego letargu i wejdziecie zupełnie na inny poziom emocjonalny, moi drodzy. Nie wiem, czy zaczniecie się, no ale też wiele, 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 wiele tak naprawdę bliźniąt się budzi, słuchajcie, do życia, czyli zaczyna czuć pięknie wiosnę i coś was w tym tygodniu niesamowicie znudzi. Znudzi, od czegoś odejdziecie, coś was tak jakby aż zmierziło, że nie możecie sobie, że do tej pory coś była jakaś, nie wiem, czy była to stagnacja, czy był to taki bezruch totalny, czy czegoś nie zauważyliście, tak, i w tym tygodniu zostanie coś dostrzeżone i z czegoś po prostu wychodzicie, moi kochani. Także tak to widzę i życzę powodzenia, buziaczki, hejpa, do kolejnego czytania.